Spożycie startera dla cieląt jest tym, co napędza rozwój żwacza.
Starter intake is what drives rumen development. It prepares the calf for weaning, and it's absolutely essential that we promote this starter intake as soon as possible after the calf is born.
Przygotowuje ciele do odsadzenia i absolutnie konieczne jest, abyśmy proponowali dawkę startera tak szybko, jak to możliwe po urodzeniu cielęcia. Dostępność startera dla cieląt już w pierwszym tygodniu jest naprawdę ważna, ale ważne jest również upewnienie się, że jest świeży i czysty.
Making calf starter available in the first week is really important, but making sure it's fresh and clean is also important. How often should you change that really depends on the type of operation that you have.
Jak często należy go zmieniać? To naprawdę zależy od rodzaju gospodarstwa, jakie masz.
If the starter is outside, exposed to the elements, you need to change that daily.
Jeśli starter znajduje się na zewnątrz, gdzie jest wystawiony na działanie czynników środowiskowych, należy go wymieniać codziennie.
If it's inside where it's protected, making sure that it stays clean every 1 or 2 days is usually adequate.
Jeśli znajduje się w środku, zwykle wystarcza upewnienie się, że jest czysty co 1 lub 2 dni. Wielu producentów korzysta z automatów paszowych, które mogą napełnić karmnik, podczas gdy starter jest dostępny u dołu i ciele może go skubać, jeśli chce.
Many producers will use self-feeders that they can fill the feeder and the starter is available from the bottom and the calf can nibble at it as they want. In that case, it's less necessary to change every day.
W takim przypadku nie ma potrzeby zmieniania startera każdego dnia.
But it's also important with self-feeders to make sure that the small particles or fines don't build up in the bottom and cause problems.
Ale w przypadku automatów paszowych ważne jest również, aby upewnić się, że małe cząsteczki nie gromadzą się na dnie i nie powodują zatorów.
So it depends a bit on the operation, but the key point is check, is the starter clean?
Zależy to więc trochę od gospodarstwa. Kluczową kwestią jest kontrola, czy starter jest czysty, czy jest suchy, czy jest dostępny.
Is it dry? Is it available?
Są to kluczowe kryteria określające, jak często należy go zmieniać.
Those are the key criteria for determining how often it needs to be changed. But at a minimum, it should be in buckets, not self-feeders, but in buckets.
Wewnątrz starter powinien być dostępny co najmniej w wiadrach, nie w automatach paszowych, ale w wiadrach. Wtedy najmniej co 2-3 dni cielęta powinny dostawać świeży starter.
At a minimum, every 2 to 3 days, the calf should have new calf starter.